Praktyka WIDZENIE WPŁYWA NA CZUCIE. Usiądź wygodnie i niech Twoje oczy swobodnie rozejrzą się po miejscu, w którym się teraz znajdujesz. Zbadaj wzrokiem okolice, patrząc w górę, w dół i na boki. Patrz i oddychaj. Niech Twoje oczy znajdą sobie coś, na co lubisz patrzeć. Może to być obraz na ścianie, widok za oknem, światło igrające na suficie, deski na podłodze. Patrz, szukaj, szukaj tego najpiękniejszego obrazu i oddychaj. A teraz po prostu chłoń ten widok. Chłoń go spokojnie i całą sobą. I powoli sprawdź, co czujesz w ciele, kiedy skupiasz wzrok na przyjemnym widoku. Zwróć szczególną uwagę na obszary ciała, w których czujesz swobodę i rozluźnienie, które są mniej napięte niż inne. Czuj, szukaj tych miejsc, oddychaj i szukaj. I pozostań z tym przez chwilę. A teraz rozluźnij oczy. Dosłownie rozluźnij oczy. Jeszcze bardziej rozluźnij. I ponownie przyjrzyj się swoim odczuciom. Czy obszar swobody powiększył się lub rozszerzył na jakieś inne partie ciała? Poczuj wszystkie części Twojego ciała, ale dzisiaj skup się na tych, które są mniej napięte, nawet jeśli tylko w niewielkim stopniu. Zwróć uwagę na wszystkie te części ciała, które są spokojne. Weź kilka głębokich oddechów Wdech, wydech, wdech, wydech. Czuj. Powodzenia. A ćwiczenie zakończ, kiedy poczujesz, że zrobiłaś wszystko, co trzeba. W kilka sekund, może w kilka minut. Nie musisz przedłużać, jeśli nie masz na to ochoty. Brawo za Twoją pracę, za Twoje skupienie, za Twoje tu i teraz.